Cześć moi kochani cudowni, słuchajcie, na szczęście się skończył ten spęd faszystów, słuchajcie, i złodziei, i oszustów, bo oczywiście PiS też tam był. Słuchajcie, się bardzo chciałam zapytać was, słuchajcie, czy wy jak chodzicie na te marsze i uważacie się za prawdziwych patriotów, to wy kurwa musicie maski na mordach nosić? Musicie? Ja nie wiem, po co wy te maski na mordach nosicie? Przecież wy jesteście patriotami, kochacie ojczyznę, kochacie Polskę, tak? Oczywiście przeszły też ruch narodowy, słuchajcie, Bosak oczywiście powiedział, że ruch narodowy i, i, i ten Marsz Niepodległości, oni powinni decydować, czy mają być race na marszu, czy nie. A i tak kurwa przemycili marsze, y, y, race. Ja się zastanawiam, słuchajcie, kiedy to się wreszcie skończy. To nie jest dzień na demonstrację faszystów, słuchajcie. T- tam było kupę ludzi. Oczywiście nie oglądałam tego dla zdrowotności mojego umysłu, natomiast dzisiaj rano czytałam na X-ie i widziałam, co ludzie wysyłają i o czym mówią, słuchajcie. Więc y, Kaczyński oczywiście się podłączył, nie? Bo on tych tumanów to cały czas prowadzi, a oni kurwa jak pierdolnięci. Kupę ludzi właśnie było, co mówili, że, że im się nie podobają te hasła i to, co tam widzieli, słuchajcie. I jeszcze jedno chciałam was y, powiedzieć. Ja się zastanawiam, słuchajcie, dlaczego on drze bez przerwy tego ryja? Słuchajcie, kto to jest kurwa w tym pałacu? Bo to nie jest prezydent, to jest uzurpator. Słuchajcie, powiedzcie mi, po co on kurwa drze tego ryja? Ja mu chciałam tylko jedno powiedzieć. Ty wiesz, takie tutaj przedłużone z tą kulką na końcu to jest kurwa mikrofon. Mikrofon, który prowadzi do głośników, żeby cię kurwa słyszeli. A ty drzesz tego ryja, jakbyś był kurwa na kibolskim boisku i napierdalał, tak jak ta cała reszta banda przygłupów. I jeszcze jedno mam pytanie, słuchajcie. Powiedzcie mi, do Kamysza właściwie. Kamysz, powiedz mi, dlaczego na miesiączce tego kaczego wypierda wojsko stoi? Czy to jest jakaś państwowa impreza, słuchajcie? Dlaczego tam jest kurwa wojsko? Kto na to pozwolił? Jak długo te schody, które dzielą kurwa ten naród, a ten chodzi jak ta łajza, ludzi za głowę trzymał, kurwa. Po prostu ja już patrzeć na to nie mogę. Także moi drodzy, na szczęście się skończyło i powiem wam tak. Widziałam oczywiście dzisiaj rano pana premiera, który powiedział, że mamy się łączyć, a nie dzielić. Po to jest Dzień Niepodległości i na to jest prosta recepta. W Warszawie zwołać wszystkich producentów, wszystkich wieśniaków ze swoimi produktami i ustawić wzdłuż wszystkich ulic. Niech ludzie idą z rodzinami, kupują, jedzą, piją, lody dzieciom, balony, co tam chcecie. I skończyłyby się marsze. Kochani, a my się trzymamy razem, nie odstawiamy nogi, cała naprzód. Łączymy kropki i czekamy, aż Ziobrę, kurwa, zawiną. Całuję was serdecznie, miłego dnia.